A my wjeżdżamy na parking. <clears throat> Jeszcze 500 metrów. Zobaczymy, co tu się będzie działo. 18:12 jest, więc raczej nie powinno być problemu z parkingiem. Aczkolwiek to są Niemcy, więc zaraz zobaczymy. A do celu mamy 70 km na jutro. Mamy tam 8:12 awizacja, więc zobaczymy, jak to będzie. Można sobie pasy wypiąć, bo jest wygodniej. Skręcimy w następną w prawo. Może na dupach się ustawimy? Droga młodzieży. O, cicho, bo chyba tutaj będzie... O, tu jest jedno miejsce, a tu jest drugie. Pan sobie kamperem stwierdził, że sobie zaparkuje. Gdzie? O, koło tej lory. Dobra. To mnie właśnie denerwuje, że ci z busów, ale z kamperów se zaparkuje i ma w dupie, nie? A ty się później martw. Dobrze, przeszło. Dobra. Stoimy dobrze. Pstryk, kraj zakończenia. Niemcy. Dziękuję bardzo, finish. No i tyle. Dojechaliśmy na miejsce, chyba. Co się okazuje, to jest jakaś baza. Przynajmniej tak się zapowiada. Po zjeździe z ulicy w prawo miałem informację, że to jest droga bez możliwości przejazdu. Więc zobaczymy. <clears throat> Może to czasami to być jakieś, może nie tyle co baza wojskowa, ale jakieś magazyny wojskowe, w których trzymają jakieś tam swoje narzędzia, jakieś tam takie tematy. No bo wiozę do nich właśnie skrzynki takie wojskowe, w których no można transportować jakiś element. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Mam nadzieję, że będzie szybki rozładunek. Ogólnie dla mnie szybki rozładunek to jest do godziny wszystko opykane. To jest taki fajny rozładunek, wtedy nie ma problemu. No i zaczyna się. Tu mam gdzieś skręcić, ale tutaj jest wszystko pozamykane. No i teraz słuchaj to jeden z drugim. Podjeżdżam pod bramę, nazwijmy to jednostkę wojskową, a pan mi melduje, ochroniarz, bardzo zresztą miły, spoko, mówi, że dzisiaj tutaj jest święto.
A ja mówię, jakie kurwa święto?
Czujesz, kurwa, układ?
Mówię, nie ma żadnego święta. Mówię, nie ma święta. On mówi, że jest święto, wszystko pozamykane. Dzwonię do Kamila, a Kamil mi melduje, że on tego zlecenia nie brał, tylko jakiś tam inny spedytor, bo on miał wczoraj zastępstwo. Okej, spoko. Co się okazało? Że inny spedytor to wziął, wszystko fajnie i klient, który zlecił nam ten transport, powiedział, że dzisiaj na pewno muszą rozładować. Muszą. A spedytor ten na zastępstwie mówi, no, że jest święto w Saksonii, czy tutaj jestem w rejonach Drezna, że tu jest jakieś święto, coś tam, coś tam jakie. No ja tu podjechałem, pan mówi, że tu nie ma nikogo na tej bazie wojskowej, że tu on jest tylko sam na tej ochronie i tu nie ma nikogo. Ale klient twierdzi, że oni muszą nas dzisiaj rozładować. Muszą, że nie ma innej opcji. To zobaczcie, jak klient, czyli ten, kto zleca, jest niedoinformowany, że na przykład w tym rejonie, gdzie ma być zrzutka, jest święto i nie ma w ogóle nikogo. To trzeba mieć, nie powiem brzydko co, ale no naprawdę to jest jakaś chora głowa, kto zleca te wszystkie zlecenia. Masakra. No i jest godzina 8:28 i pan powiedział, że jutro od godziny 7 rano ktoś tutaj jest. Siemaneczko, dzisiaj już jest czwartek. Gdzie mam tu jechać? A tutaj, dobrze. Dzisiaj jest czwartek, godzina... Którą mamy godzinę? 8:43. My aktualnie wyjeżdżamy z tej jednostki wojskowej, na której się zrzucaliśmy. Pięknie. No, na jednostce poszło bardzo sprawnie. Myślałem, że będzie gorzej, ale poszło ok. Siemanko, moi drodzy parafianie. My mamy jeszcze 150 km na magazyn, w którym będziemy się ładować jutro o godzinie 9 rano. No i lecimy z tym do Rzymu. Na poniedziałek zrzutkę mamy, na termin jak najszybciej generalnie. Spotkałem się z Marcinem. Pozdrawiam Cię, Marcin. Super, że przyjechałeś, że udało się spotkać, bo przywiozłeś... O, Marcin mi przywiózł płyny z Polski, które tutaj mamy. Mam lekki wyciek płynu z chłodnicy. Marcin mi przywiózł tutaj do ciężarówki, bo akurat nasze drogi tak się przecięły, że mi przywiózł dyszkę płynu chłodniczego, dlatego dziękuję, Marcin, pozdrawiam i super, że udało się zjechać. No i oczywiście musiał wjechać kebab niemiecki. Jeszcze sobie podleciliśmy szybko na kepsa. Marcin już poleciał tam w stronę Berlina, oczywiście osobóweczką, a ja lecę w stronę Magdeburga na magazyn. No i tam będziemy się ładować.
Fajnie, że będą Włochy. Karol Wojtyła był ostatnio na Włoszech, no to tam było 20 stopni. Więc mam nadzieję, że i mnie taka temperatura fajna złapie. Siemanko, czekajcie, tylko wyłączę muzykę, żeby zaraz nam YouTube nie zablokowały kanału. Godzina 9:10. O! Jest pół stopnia mi pokazuje, matko jedyna. A ja sobie robię szybkie śniadanko, czyli płatki z mlekiem. Pstryk do mikrofalóweczki. Trzeba odpalić elektrownię, żeby było ciepło. Zaraz szybka kawa. No i lecimy. Jesteśmy pod firmą, dosłownie pod firmą śpimy. Spałem. No i lecimy do Rzymu. Więc fajnie będzie, super trasa. Lubię takie tematy. Czekam na komentarze z pytaniami odnośnie transportu i odnośnie życia kierowcy, bo zauważyłem, że coś się ostatnio obijacie. Nieładnie, nieładnie. A widzę, że coraz więcej tutaj nas jest, więc naprawdę zajebiście, cieszę się z tego, super, bo to jest motywujące dla mnie oczywiście, jak dla świeżego twórcy kanału, bo to jest coś, wiecie, jeżeli masz świadomość, że prawie 500 osób ma subskrypcję na twoim kanale, no to to jest zajebiste, tak? Ja sądziłem, że taki wynik osiągnę po roku, no powiedzmy, że po roku, a tutaj się okazuje, że kręcę chyba od lipca, a mamy listopad, więc no bardzo fajna frekwencja się robi oraz też fajne wyświetlenia. Auto obeszłem, obszedłem, obeszłem, poobchodziłem, o, może tak powiem. Za bardzo nie miałem co oglądać, no bo z samym koniem stoję, więc no, <clears throat> bo naczepę zostawiłem na magazynie, żeby mi załadowali. Miałem być o 9:00, lekkie spóźnienie studenckie może być. Nikt chyba za to mi głowy nie urwie. Chyba. No i co, lecimy na Austrię. Przez Austrię oczywiście będę musiał pościągać moje ormiańskie firany, półkę oczywiście, bo już kiedyś mieliśmy bardzo przykrą sytuację. <clears throat> A mianowicie było Becalen, mandat był. No i tyle. Gdzie jest mój zegarek? Tu jest zegarek. A, no kawulec jeszcze, ludzie. Z kawy to ja nigdzie nie jadę. Szybkie opłukanie kubka. Proszę bardzo. I nie ma to tamto. Czajniczek. Turbo sprawa. Szybciej się woda gotuje niż w tym garnku, bo teraz bym musiał wyciągnąć ten piekarnik. Bym musiał wyciągnąć teraz maszynkę, garnek, pokrywkę, zapalić, poczekać. Wszystko by tu by zaparowało. A tak to mam mały czajnik, który bierze 1000 W. A że mam przetwornicę 2000 W ciągłego, więc to tam nie ma z tym żadnego najmniejszego problemu. Auto sobie już odpaliłem, się ładuje.
Pstryk, kubeczek opłukany, czyli szybka zmywareczka. Ile dajemy? Dwie? Nie, panie, trzy. Przecież oczywiście coś się musiało wysrać po drodze, brzydko mówiąc. Na zwęzce ciężarówka się rozkraczyła na prawym pasie. No i muszę to objechać jakimiś krzakami, landami, Bóg wie czym jeszcze. Bo dzisiaj jest plan, żeby dojechać do granicy niemiecko-austriackiej albo troszkę wjechać w Austrię. Zobaczymy, gdzieś tam za Kufstein, między Kufstein a Innsbruckiem, zobaczymy. No i jutro potem z tego parkingu, gdzie będę stał, aż dolecieć pod sam Rzym. Tam chyba z 20 km mam parking, więc taki jest plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo jak będzie to tak szło, to ciemna to widzę. No i wróciliśmy na drogę. Na pauzę sobie zjechaliśmy. Idziemy do toalety. Opowiem wam, że fajny jest plan, bo mamy jeszcze 3... Czekajcie, ile mamy? 300 chyba 20 km i 4 godziny jazdy aż pod sam Innsbruck, więc mam nadzieję, że dolecimy tam, gdzie bym chciał dolecieć. No więc plan jest ambitny, czyli na jutro zostanie nam 700 km, niecałe. No i ogólnie będziemy jutro próbować to zrzucić. Właśnie przyszedłem. No i dokonaliśmy zakupów. Bardzo grube deale były. Zaraz wam pokażę, co ja takiego ciekawego kupiłem. Yeah, sneakers. Dzisiaj robię teraz, znaczy teraz robię ostatnią już kawę dzisiejszego dnia. Jeszcze 4,5 godziny jazdy mamy. Już jest ciemno. No i nie ukrywam, że jestem delikatnie zmęczony. Jeszcze zostało 4 minuty pauzy. Kocyk trzeba ładnie założyć, bo potem jak jadę, to mi świeci. Odbija się moja jasna kołdra w szybie. A że ja mam tutaj na kabinie czerwono, no to taki jest temat.